Cześć, ja nazywam się Kuba Kobyliński, a wysłuchacie podcastu Budowlane Paragrafy. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku podcastu Budowlane Paragrafy. Tym razem chciałbym porozmawiać na temat usuwania wad robót budowlanych. Przy okazji jednej ze spraw zadałem sobie pytanie, przy okazji rozwiązywania jednego z zagadnień prawnych oczywiście, przez jaki minimalnie, przez jaki minimalny ustawowy czas wykonawca jest odpowiedzialny za usuwanie wad robót i dosyć przewrotnie zadałem sobie pytanie, dlaczego to nie jest pięć lat. To pytanie powinno w zasadzie przykuwać uwagę moich słuchaczy i przede wszystkim powinno przykuwać tę uwagę dlatego, że jak przypuszczam, zdecydowana większość osób działających w branży bez wahania odpowiedziałaby na to pytanie, że wykonawca odpowiada przez pięć lat. Jednak nie jest to odpowiedź prawidłowa na tak postawione pytanie. A dlaczego? Zaraz o tym się oczywiście dowiecie. Zwróćcie uwagę, że nie pytam o termin umowny, bo wiadomo, że w umowie można przyjąć, że rękojmia za wadę obowiązuje dłużej. I jest to nierzadko spotykana praktyka, zwłaszcza na rynku zamówień publicznych, gdzie jednym z kryteriów oceny ofert bywa zapewnienie wydłużonego okresu rękojmi za wady fizyczne. Pytanie tytułowe zadaję nieprzypadkowo, bo często nie mamy nawet świadomości lub po prostu zapominamy, że wspomniane pięć lat to w pewnym sensie tylko pozorny kres odpowiedzialności wykonawcy za usuwanie wad. Ale jak wiemy, praktycznie, praktyczne znaczenie obowiązku usuwania wad ma spore znaczenie zarówno dla inwestora, który niekiedy z mocno niepewną miną skrupulatnie wylicza datę końcową okresu usuwania wad, z niepokojem zerkając na grubą czerwoną kreskę w swoim kalendarzu oznaczającą upływ terminu rękojmi. Z kolei wykonawcy odruchowo, czemu dziwić się w sumie nie można, po wezwaniu ich do usunięcia wady pod koniec okresu rękojmi, zerkają w pierwszej kolejności do swojego kalendarza z tą samą grubą czerwoną linią. Jak to zatem jest, już wyjaśniam. Na początek zerknijmy może na kodeksowe fundamenty rękojmi.
Dla prawników będzie to banał. Prawo cywilne, próbując od wieków nadążyć za bogactwem dnia codziennego, wypracowało pewne swoiste reżimy, roboczo nazwę je sobie ścieżkami lub, jeśli ktoś woli, za internetowym słownikiem języka polskiego P W N, ściśle ustalone tryby postępowania regulujące owo bogactwo pod względem skutków prawnych. O czym ja myślę? Myślę na przykład o tym, że inaczej wyglądają przepisy dotyczące roszczeń odszkodowawczych, które ze względu na sposób, czyli na przyczynę powstania szkody wynikać mogą z umowy albo z deliktu, mówiąc po polsku, czynu niedozwolonego. Reżim to tak naprawdę klucz do dzisiejszego odcinka. Jednym z takich reżimów właśnie na gruncie prawa cywilnego są przepisy dotyczące rękojmi za wady. Ale interesują nas tutaj tylko wady fizyczne, rzecz jasna. No dobrze, to poskaczmy może teraz trochę po przepisach, żeby zrobiło nam się jaśniej. Jak wygląda wobec tego otoczenie prawne? Zgodnie z artykułem sześćset pięćdziesiąt sześć paragraf jeden K C do skutków opóźnienia się przez wykonawcę z rozpoczęciem robót lub wykończeniem obiektu, albo wykonywania przez wykonawcę robót w sposób wadliwy lub sprzeczny z umową, do rękojmi za wady wykonanego obiektu, jak również do uprawnienia inwestora do odstąpienia od umowy przed ukończeniem obiektu stosuje się odpowiednio przepisy o umowie o dzieło. Przytoczony przeze mnie przepis jest, e, oczywiście umieszczony w grupie przepisów regulujących umowę o roboty budowlane w kodeksie cywilnym. Z kolei mm, artykuł sześćset trzydzieści osiem paragraf pierwszy dotyczący już umowy o dzieło, do której odsyła nas sześćset pięćdziesiąt sześć paragraf jeden, e, stanowi tak. Do odpowiedzialności za wady dzieła stosuje się odpowiednio przepisy o rękojmi przy sprzedaży. Mamy tu kolejne odesłanie do ogólnych przepisów dotyczących rękojmi przy sprzedaży, w tym do artykułu pięćset sześćdziesiąt sześć paragraf jeden K C. Co z kolei mówi ten przepis? Uwaga! Jeżeli z powodu wady fizycznej rzeczy sprzedanej kupujący złożył oświadczenie o odstąpieniu od umowy albo obniżeniu ceny, może on żądać naprawienia szkody, którą poniósł przez to, że zawarł umowę, nie wiedząc o istnieniu wady, choćby szkoda była następstwem okoliczności, za które sprzedawca nie ponosi odpowiedzialności, a w szczególności może żądać zwrotu kosztów zawarcia umowy, kosztów odebrania, przewozu, przechowania i ubezpieczenia rzeczy oraz zwrotu dokonanych nakładów w takim zakresie, w jakim odniósł korzyści z tych nakładów. I uwaga, ostatnie bardzo ważne zdanie dla naszych dalszych wywodów.
Nie uchybia to przepisom o obowiązku naprawienia szkody na zasadach ogólnych, co wynika dla nas z tych kaskadowych odesłań. W przepisie mowa jest o istotnej kwestii dotyczącej rękojmi. Mam na myśli ten ostatni przepis. O kształcie roszczenia o naprawienie szkody przysługującego w ramach tego reżimu jest mowa w tym przepisie. Dla nas najważniejszy jest jednak dziś końcowy fragment przepisu, przytoczę go raz jeszcze. Cały przepis dotyczący rękojmi, o którym przed chwilą powiedziałem, nie uchybia przepisom o obowiązku naprawienia szkody na zasadach ogólnych. Z tego ostatniego zdania przytoczonego przepisu wynika, że w przypadku wykonania robót budowlanych z wadami inwestorowi przysługuje kilka roszczeń. Przede wszystkim, tak jak mówi przepis pięćset sześćdziesiąt sześć, są to roszczenia w ramach rękojmi za wady. Przede wszystkim chodzi o te roszczenia z rękojmi za wady, to jest możliwość odstąpienia od umowy lub żądanie obniżenia ceny oraz żądanie naprawienia szkody. Jednak nie jest wyłączona odpowiedzialność na zasadach ogólnych z artykułu czterysta siedemdziesiąt jeden, ponieważ wykonanie robót budowlanych z wadami łączy się z nienależytym wykonaniem zobowiązania rodzącym odpowiedzialność kontraktową. Oba te reżimy, czyli reżim rękojmiany i reżim odpowiedzialności odszkodowawczej, są od siebie niezależne. Mogą też wzajemnie się uzupełniać. Ale o tym za chwilę. Wracając jeszcze do reżimu przepisów o rękojmi. Zgodnie z tym kaskadowym odesłaniem, o którym była mowa wcześniej, zastosowanie do umów o roboty budowlane znajdzie również artykuł pięćset sześćdziesiąt osiem, paragraf pierwszy. Co wynika z tego przepisu, co on nam mówi? Sprzedawca, czyli tutaj wykonawca, odpowiada z tytułu rękojmi, jeżeli wada fizyczna zostanie stwierdzona przed upływem dwóch lat, a gdy chodzi o wady nieruchomości, przed upływem pięciu lat od dnia wydania rzeczy kupującemu. Stąd właśnie bierze się to osławione dość powszechne przekonanie o pięcioletnim minimalnym ustawowym terminie usuwania wad. Jest to przekonanie słuszne, ale tylko do pewnego stopnia, bo dla jasności powiedzmy jeszcze, że chodzi o termin na stwierdzenie wady i jest on liczony od dnia wydania obiektu efektu wykonanych robót. Do tego dochodzi jeszcze roczny termin na realizację roszczenia o usunięcie wady lub wymianę elementu na wolny od wad. Z kolei ten roczny termin jest liczony od dnia stwierdzenia wady. Wyjaśnijmy jeszcze w tym miejscu, że terminem rozpoczęcia biegu przedawnienia roszczeń z rękojmi nie jest data sporządzenia protokołu odbioru, gdyż protokół ma jedynie charakter potwierdzenia czynności odbiorowych, a znaczenie prawne w tym wypadku, jak już wspomniałem, ma odbiór robót rozumiany jako fakt, jako pewne zdarzenie. Trzeba również dopowiedzieć, że upływ pięcioletniego terminu nie stoi na przeszkodzie dochodzenia roszczeń z rękojmi, gdy wykonawca podstępnie zataił wady. Wówczas ten termin ulega wydłużeniu. Coś niecoś dziś już wspomniałem o innych reżimach obowiązujących na gruncie K C. No to skoro mowa już o tych innych reżimach, przejdźmy do clou dzisiejszego odcinka, czyli do roszczenia o usunięcie wady, ale uwaga, kreowanego w ramach reżimu odpowiedzialności odszkodowawczej kontraktowej. To zagadnienie łączy się, wynika z przytoczonego wcześniej artykułu pięćset sześćdziesiąt sześć paragraf jeden K C, zdanie ostatnie. Odpowiedzialność odszkodowawcza na zasadach ogólnych ma swoje źródło w artykule czterysta siedemdziesiąt jeden i następne K C i ten przepis brzmi tak. Dłużnik, w tym przypadku wykonawca, obowiązany jest do naprawienia szkody wynikłej z niewykonania lub nienależytego wykonania zobowiązania, chyba że niewykonanie lub nienależyte wykonanie jest następstwem okoliczności, za które dłużnik odpowiedzialności nie ponosi. Wykonanie obiektu z wadami będzie mieściło się w pojęciu nienależytego wykonania zobowiązania, o którym była mowa w tym przepisie. Zasadą odpowiedzialności, innymi słowy możliwość pociągnięcia do odpowiedzialności w tym reżimie jest oparta na zasadzie winy. Jak już wspomniałem, żądanie usuwania wad oparte na rękojmi i roszczenie o usunięcie wad oparte na zasadach odpowiedzialności odszkodowawczej mogą występować niezależnie od siebie albo mogą się uzupełniać. Nie będę jednak zanudzał Was prawniczymi niuansami dotyczącymi mnogości owych konfiguracji, a przejdę od razu do konkretów. W przypadku robót budowlanych wykonanych wadliwie, inwestor ma możliwość wyboru uprawnień. Może on realizować uprawnienia wynikające z rękojmi na podstawie artykułu sześćset pięćdziesiąt sześć w związku z sześćset trzydzieści osiem K C lub roszczenia odszkodowawcze na zasadach ogólnych cztery siedem jeden i następne Kodeksu Cywilnego. Wybór uprawnień ma określone konsekwencje. W przypadku realizacji uprawnień wynikających z rękojmi inwestora obciąża obowiązek wykazania, które roboty są obciążone wadą.
Z kolei w przypadku skorzystania z uprawnień wynikających z odpowiedzialności na zasadach, z odpowiedzialności odszkodowawczej na zasadach ogólnych, konieczne jest wykazanie wszystkich przesłanek odszkodowawczych, którymi są wina, szkoda oraz związek przyczynowy pomiędzy zawinionym zachowaniem a szkodą. Pomiędzy nienależytym wykonaniem zobowiązania a szkodą musi istnieć związek przyczynowy, jak powiedziałem. Zgodnie z kodeksem cywilnym zobowiązany do odszkodowania ponosi odpowiedzialność tylko za normalne następstwa działania lub zaniechania, z którego szkoda wynikła. Nadszedł czas na okazanie dowodu na to, co ja mówię. Przytoczę Wam wyrok. Dokonanie wyboru przez wierzyciela pociąga za sobą określone skutki. Dokonując wyboru reżimu odpowiedzialności z rękojmi za wady, wierzyciel, czyli tutaj zamawiający, musi wykazać istnienie wad. Dokonując zaś wyboru odpowiedzialności opartej na cztery siedem jeden lub pięć sześć sześć K C w związku z artykułami sześć pięć sześć i sześć trzy osiem K C, musi wykazać istnienie przesłanek odpowiedzialności odszkodowawczej. To jest wyrok Sądu Najwyższego jeszcze z dwa tysiące czwartego roku. Jeśli chodzi o wspomniany wybór roszczenia, istnieje tu bogate orzecznictwo potwierdzające samą zasadę współistnienia w różnych wariantach i konfiguracjach obydwu roszczeń z orzecznictwem wspomnianego już S N u na czele. W przypadku przyjęcia za podstawę odpowiedzialności artykułu cztery siedem jeden wysokość szkody nie będzie już określana jako ujemny interes umowny, będzie obejmowała ona ono pełną szkodę obejmującą zarówno bezpośredni uszczerbek majątkowy, jak i utracone korzyści. Inaczej mówiąc, naprawienie szkody obejmuje straty, które poszkodowany poniósł oraz korzyści, które mógłby osiągnąć, gdyby mu szkody nie wyrządzono. W przypadku robót budowlanych szkodą najczęściej będzie oczywiście różnica wartości budynku lub jego części, który zamówił inwestor, a który został przez wykonawcę faktycznie oddany. Najczęściej, i to nawet prawnikom, roszczenie odszkodowawcze kojarzy się z zapłatą określonej sumy rekompensującej szkodę. Jednak reżim odszkodowawczy to także tak zwana restytucja naturalna, oznaczająca fizyczne naprawienie szkody, w tym wypadku naprawienie, czyli usunięcie wad. Dobrym przykładem obrazującym, jak to działa, jest pewien wyrok Sądu Najwyższego, w którym stwierdzono w ten sposób.
Wobec wykonania zobowiązania przez wybudowanie domu, dokonanie odbioru i zapłacenie wynagrodzenia, stosunek prawny dotychczas łączący strony wygasł i niemożliwe stało się uzyskanie przez powódkę w drodze przymusu realnego wykonania zobowiązania. Ze względu jednak na to, że nie zostało ono wykonane należycie, to jest według reguł zawartych w artykule trzysta pięćdziesiąt cztery K C, powódka uzyskała z mocy artykułu czterysta siedemdziesiąt jeden K C roszczenie o naprawienie szkody. W konkretnym wypadku spółdzielnia miała prawo wyboru restytucji naturalnej, a więc ponowne wykonanie podłoża w sposób odpowiadający jego przeznaczeniu, określonemu również normami technicznymi, albo zapłacenie odpowiedniej sumy pieniężnej. Powódka dokonała wyboru pierwszego sposobu, co ze swej istoty wyrównywałoby całkowicie szkodę. Koniec cytatu. Z pewnością w pojęciu restytucji naturalnej mieści się usunięcie wad, o czym przekonuje nas szerokie grono przedstawicieli prawniczego piśmiennictwa. No dobrze, skoro minęło pięć lat z rękojmi, to co dalej? Skoro rzeczy tak się mają w reżimie odpowiedzialności odszkodowawczej, to wypada sobie zadać pytanie, jaki termin przedawnienia roszczeń obowiązuje w tym wypadku. Musimy wrócić do korzeni. Ogólne reguły dotyczące przedawnienia w K C są jasne. Mamy artykuł sto osiemnaście, który mówi w ten sposób. Jeżeli przepis szczególny nie stanowi inaczej, termin przedawnienia wynosi sześć lat, a dla roszczeń o świadczenia okresowe oraz roszczeń związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej trzy lata. Jednakże koniec terminu przedawnienia przypada na ostatni dzień roku kalendarzowego, chyba że termin przedawnienia jest krótszy niż dwa lata. Względem roszczenia konstruowanego na zasadach odpowiedzialności odszkodowawczej polegającego na żądaniu usunięcia wad w naturze, zastosowanie znajdzie właśnie ten przepis i terminy z niego wynikające. A zatem w przypadku, gdy mówimy o roszczeniach związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej, termin przedawnienia dotyczący roszczeń odszkodowawczych wynosi trzy lata. Ale gdy mówimy o konsumentach albo gdy inwestorem jest co prawda przedsiębiorca, ale przedmiot umowy nie jest związany z prowadzoną przez niego działalnością gospodarczą, termin przedawnienia wynosi już sześć lat ze skutkiem na koniec roku kalendarzowego, w którym te sześć lat nam wybija.
O ile na rynku prywatnym trudno pewnie będzie znaleźć taką sytuację, w której roszczenie nie będzie związane z działalnością gospodarczą, czyli przedmiot umowy o roboty budowlane nie będzie związany z tą działalnością gospodarczą prowadzoną przez inwestora, to już na rynku zamówień publicznych sytuacja będzie z reguły odwrotna. I to w dużej mierze dzisiejszy odcinek jest istotny, zwłaszcza dla uczestników właśnie tego rynku. Warto jeszcze wspomnieć, że za pojęciem roszczenia związanego z prowadzeniem działalności gospodarczej, o którym jest mowa w artykule sto osiemnaście, kryje się już taka sytuacja, gdzie chodzi, chodzi o, tylko o działalność prowadzoną przez uprawnionego. Nie jest zatem niezbędne, niezbędnym warunkiem dla zastosowania trzyletniego terminu, aby to obydwie strony kontraktu prowadziły profesjonalną działalność. Czyli wystarczy, że już tylko inwestor uprawniony do żądania usunięcia wad prowadzi tę działalność gospodarczą. A jeżeli nie, no to oczywiście i, i umowa, przedmiot umowy jest wykonywany właśnie na potrzeby tej działalności, a jeżeli tak nie jest, no to oczywiście stosujemy ten dłuższy, sześcioletni termin i to ze skutkiem wystąpienia przedawnienia na koniec roku kalendarzowego. Nasuwa się jeszcze jedno pytanie. Pytanie o chwilę rozpoczęcia biegu terminu przedawnienia. Zanim jednak o tym, należy wcześniej wskazać, że roszczenia konstruowane w oparciu o cztery siedem jeden K C są roszczeniami bezterminowymi, co oznacza, że aby móc skutecznie z takiego roszczenia skorzystać, należy wcześniej postawić je w stan wymagalności, wzywając dłużnika wykonawcę do wykonania świadczenia. Momentem, w którym, czyli de facto do usunięcia wad. Momentem, w którym aktualizuje się możliwość wezwania dłużnika do zapłaty odszkodowania, jest dzień, w którym doszło do spełnienia przesłanek odpowiedzialności odszkodowawczej. Tak więc dniem, w którym rozpoczyna się bieg przedawnienia roszczenia, będzie przy spełnieniu pozostałych przesłanek odpowiedzialności dzień powstania szkody. Jest to fragment uchwały Sądu Najwyższego z dwa tysiące trzynastego roku. I uwaga, momentem powstania szkody nie jest więc chwila, w której inwestor uświadomił sobie fakt powstania szkody. Zaistnienie szkody jest zdarzeniem obiektywnym, od którego zależy powstanie obowiązku odszkodowawczego, nie zależy od, ono od świadomości wierzyciela.
Podsumowując dzisiejsze rozważania, pięcioletni termin przedawnienia roszczeń dotyczący usuwania wad wykonanych robót budowlanych dotyczy tylko przypadku, gdy te roszczenia są formułowane, dochodzone w reżimie rękojmi. Natomiast gdy chodzi o sytuację restytucji naturalnej, czyli o fizyczne usunięcie wad w ramach formułowanego roszczenia w reżimie odpowiedzialności odszkodowawczej, termin jest dłuższy, czy może być dłuższy w określonych przypadkach, bo to też zależy od stanu faktycznego. I wynika ten termin z przepisu ogólnego, to jest z artykułu sto osiemnaście K C. Wynosi on już sześć lat, przy czym ważne jest tutaj to zastrzeżenie, że przypada te sześć lat, tak naprawdę termin przedawnienia na ostatni dzień roku kalendarzowego. W praktyce zatem będzie to z reguły sześć lat z groszami, licząc od dnia wystąpienia szkody, ale nie dłużej niż do końca roku, w którym owe sześć lat nam wypada. Wobec tego całkiem prawdopodobne jest, że termin ten, czyli roszczenia, przedawnienia roszczenia odszkodowawczego, choćby rozpoczął się wcześniej niż w chwili odbioru robót, może skończyć się jeszcze długo po tym, jak wygasną uprawnienia z rękojmi. Pomijam dzisiaj zupełnie sytuację, gdy chodzi o roszczenia deliktowe, na przykład likwidację wad powstałych na skutek umyślnego działania wykonawcy. Mam na myśli terminy przedawnienia przewidziane ustawą dla reżimu odpowiedzialności deliktowej, czyli z czynu niedozwolonego. Te roszczenia stanowią odrębną kategorię i będą występować najrzadziej i dla których obowiązują jeszcze inne zasady. Na tym kończę dzisiejsze spotkanie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejne odcinki podcastu Budowlane Paragrafy. Do usłyszenia. Cześć.